Jak podniecać kobiety i dlaczego seksualność jest taka ważna. Dzisiaj sobie właśnie o tym porozmawiamy. Tom Gac z tej strony, trener relacji damsko-męskich. Od 6 lat pomagam mężczyznom w ich relacjach z kobietami. Pomogłem 400 mężczyznom przez ten czas. Stworzyłem kilkanaście małżeństw. Sam zaczynałem od totalnego zera, więc wiem, o czym mówię. Zajmuję się psychiką kobiet, czyli jak kobieta myśli, jak kobieta funkcjonuje, ponieważ jeśli ty wiesz, jak kobiecy umysł funkcjonuje, to ty dokładnie wiesz, za jakie sznurki pociągnąć, żeby dostać od kobiety dokładnie to, czego chcesz. I dzisiaj sobie właśnie porozmawiamy o tej seksualności, dlaczego to jest takie ważne i dlaczego musisz to robić i dlaczego jeśli tego nie robisz, to nic ci w relacjach z kobietami nie wyjdzie. Witam w mojej serii Tajlandia Vlog. I zaraz sobie dokończymy temat, tylko ja teraz jestem na skuterku, idę po kawkę, idę po wodę, potem pójdę na plażę i tam będę mówił więcej. Dobra, kawka jest, 7-Eleven. Idziemy sobie przez tej deptak do plaży, więc można chwilę poopowiadać. Wracamy do tematu. Czyli właśnie z tym podniecaniem kobiety, nie? Z tą seksualnością. Dlaczego to jest ważne? No ważne jest to dlatego, że jak ty się spotykasz z kobietą, to ty na początku możesz jej się spodobać. No i ona uzna, że jej się podobasz, tak? Z wyglądu, z charakteru, z początkowej gadki. Tylko jeżeli ma to w ogóle mieć rację bytu dalej, to kobieta musi do ciebie poczuć te seksualne emocje. Ona musi poczuć od ciebie tą seksualność. Ona musi poczuć do ciebie ten ciąg. Ciąg po prostu seksualny, tak? No bo jeśli ona tego nie poczuje, no to oczywiste jest to, że nic z tego dalej nie będzie. Dlaczego? Dlatego, że no, jak się łączą, co różni relację przyjacielską od relacji damsko-męskiej? Co różni relację kolega-przyjaciel, kolega-koleżanka, przyjaciel-przyjaciółka od relacji facet-kobieta, związek, kochanek-kochankowie? No tak naprawdę te dwie relacje zachowują się bardzo podobnie, bo też rozmawiają na różne tematy, też są dla siebie mniej lub bardziej ważni, ale taka główna, więc te inne takie różnice są takie mniej znaczące, ale taka główna różnica, która jest naprawdę znacząca, to jest oczywiście seksualność, czyli że jest między nimi, no seksualność, tak? Seks, pocałunki, bliskość, nie tylko emocjonalna, ale również seksualna. No i właśnie dlatego i taka jest różnica, nie? Że pomiędzy właśnie tym kochankiem, kochankami, pomiędzy tą relacją damsko-męską, taką prawdziwą, a różnica pomiędzy właśnie normalną relacją przyjacielską jest właśnie w tej seksualności. Jest poza bliskością emocjonalną, jest też bliskość seksualna. I dlatego ta seksualność w relacji z kobietą jest taka ważna, że jeśli ty chcesz doprowadzić z kobietą do czegoś więcej, no to potrzebujesz nawiązać relację Potrzebujesz, chłopaki jeżdżą na skuterkach, potrzebujesz nawiązać relację seksualną, a nie nawiążesz relacji seksualnej, nie sprawisz, że kobieta poczuje do Ciebie pociąg seksualny, nie sprawisz, że kobieta pomyśli sobie, o, ale on jest fajny, seksowny, nie wiem, chciałabym się pocałować z nim, chciałabym się z nim przespać, jeśli tego nie wprowadzisz, jeśli nie wprowadzisz tej seksualności. Oczywiście seksualność można rozdzielić na seksualność werbalną i niewerbalną, czyli to seksualność przez słowa i seksualność przez dotyk. W późniejszym czasie jest już taka seksualność bezpośrednia, jak pocałunek, jak seksualny dotyk, jak też oczywiście seks, nie? Więc to w późniejszym czasie też musisz zrobić, ale to w późniejszym czasie. Natomiast dlatego właśnie seksualność z kobietą jest taka ważna, ponieważ ty w ten właśnie oto sposób przechodzisz, tworzysz więź seksualną. A więź seksualna jest niezbędna do relacji damsko-męskiej, do relacji związkowej, do relacji kochankowej między wami. I dlatego seksualność z kobietą jest właśnie taka, taka ważna, nie? I w dalszej części tego filmu, tego vloga, powiem, jak tę seksualność możesz wprowadzać, bo tymczasem sobie zmierzam na plażę z kaweczką. Tak to wygląda. Koh Samui, Lamai. Polecam, naprawdę jest fantastycznie. No dobra, chwila pit stopu, bo jestem właśnie na skuterku. Przemierzam sobie. Tutaj piesio sobie idzie. Więc mam nadzieję, że mnie nie dopadnie, ale wydaje mi się, że nie. Więc tak, wracamy sobie do tej seksualności, nie? Z tą seksualnością tylko sobie zostawię i możemy mówić. Niech sobie przejedzie samochód. Dobra, jesteśmy. A więc z tą seksualnością chodzi przede wszystkim o to, że tak jak mówię, w relacji z kobietą nie możesz budować tylko więzi seksualnej, ale znaczy tylko emocjonalnej, a musisz też budować więź seksualną, tak? Więź emocjonalna jest fajna na kandydata jako kolega, przyjaciel, która też jest oczywiście potrzebna, bo nie doprowadzisz z kobietą do niczego więcej, jeśli ona Ciebie nie polubi, a polubi ona Ciebie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy sprzedasz jej te wartości na tak zwanego kolegę, przyjaciela, fajnego gościa, z którym się fajnie spędza czas, miło, z którym można porozmawiać na ciekawe tematy. I wtedy dopiero z tego bierze się właśnie tak zwana transformacja na też przy okazji, to się bierze wszystko w jednym czasie, przy okazji na tak zwanego właśnie tego kochanka, nie? Bo kobieta, tak jak już mówiłem, musi do Ciebie poczuć ten pociąg seksualny, bo wtedy budujesz tę więź seksualną, a tak naprawdę tylko ta więź seksualna odróżnia relację, powiedzmy, friendzone od relacji, w której między Wami się coś dzieje, czy jakiś związek, czy jakaś relacja, czy seks, czy fuck friends, wiadomo właśnie o co chodzi.
Tak, dlatego tak ważna jest seksualność, wprowadzanie tej seksualności z kobietą. Jeśli ty tego nie zrobisz, to po prostu kobieta za ciebie tego nie zrobi. A nawet jeśli ty się tak spodobasz kobiecie, że kobieta za to zrobi to za ciebie, no to i tak w dłuższym czasie nie będzie z tego nic więcej, no bo kobieta, ty jesteś mężczyzną i kobieta wymaga tego w jakimś stopniu, żebyś ty właśnie prowadził relację, tak jak mówiłem to nie tylko prowadził w relację, ale ogólnie prowadził relację, tak jak już to mówiłem w poprzednim materiale też z tej serii Tajlandia Vlog, nie? Właśnie. I dlatego ta seksualność jest taka ważna. Inaczej po prostu nie dociągniesz do czegoś więcej. Ale i tak 90% kobiet za ciebie tego nie zrobi, ponieważ doprowadzanie do czegoś seksualnego nie jest zadaniem kobiety. To jest zawsze było, jest i będzie zadaniem mężczyzny. Zobacz, że zawsze nawet w jakichś takich filmach, oczywiście nie mówię o filmach z jakiegoś tam Hollywood, które filmy z Hollywood, które po prostu są przerysowane, bo z takich filmów nie uczymy się relacji z kobietami. Jeśli w taki sposób patrzyłeś na te filmy z Hollywood i w ten sposób postępowałeś, czyli tak jak robią to ci mężczyźni właśnie w tych filmach Hollywood, no to na pewno wiesz, że do niczego dobrego to nie prowadzi. Ty chcesz mieć fajne efekty, chcesz mieć fajne rezultaty, więc właśnie słuchaj się mnie, słuchaj się mnie. Tak. I następnym właśnie etapem jest wprowadzenie tej seksualności, tak jak już właśnie mówiłem, bo dzięki temu doprowadzisz z kobietą do czegoś więcej, kobieta za ciebie tego nie zrobi, ponieważ, tak jak mówię, kobieta oczekuje tego od mężczyzny, to jest zawsze zadanie mężczyzny doprowadzić do czegoś więcej, ale właśnie jak oglądałeś jakieś filmy, bo do tym wróciliśmy, zgubiłem wątek, oglądałeś jakieś takie filmy, w których właśnie było to zaznaczone, no to było widać ewidentnie, że to facet robi tą seksualność, że to facet doprowadził do tego pocałunku, do tego seksu, do tej seksualności i zawsze ty też właśnie tak to musisz robić, to ty musisz doprowadzić do tej seksualności, do tego, o, tak sobie fajnie jadą, do tej seksualności, do tego czegoś, tak? To ty musisz poprowadzić tą relację. Jak możesz to zrobić? To robisz poprzez słowa, czyli na przykład właśnie mówisz coś w stylu, możesz powiedzieć dziewczynie, słuchaj, mogę zadać ci osobiste pytanie? No tak, tak, wiadomo, jest ciekawa tego, jak to powie, oczywiście mówisz to w innej intonacji. Hello, hello. Właśnie mówisz to w innej intonacji i o, tutaj, hello, takiej dziewczynie, co się powiedziała. Widzisz, już mógłbym zagadać, gdyby nie to, że nagrywam ten raz ten materiał. Tak, i już mówisz oczywiście w innej intonacji i mówisz jej na przykład, kiedy, jak wspominasz swój pierwszy pocałunek, kiedy ostatni raz się całowałaś, w jakich okolicznościach to było, jak wspominasz swój pierwszy pocałunek, kiedy to było, tak? Wprowadzasz te tematy. Oczywiście jeśli chodzi o wprowadzenie seksualności, no to robimy to przez dotyk, przez na przykład jakiś obrocik, przez, nie wiem, grę nawet w papier, kamień, nożyce, przez grę wojnę na kciuki. No naprawdę bardzo, bardzo wiele różnych sposobów, o których teraz tutaj nie będę mówił, bo jest tego naprawdę, naprawdę sporo. Natomiast pamiętaj przede wszystkim, żeby wprowadzać tą seksualność. Ona jest najważniejsza, bez tego nie popchniesz relacji do przodu. Ok, w tym materiale to było na tyle. Jeśli Ty masz problemy w relacjach z kobietami, Twoje problemy w relacjach z kobietami trwają już dłuższy czas, nie wiesz, co z tym zrobić, nie wiesz, jak się ich pozbyć, nie wiesz, gdzie popełniasz błędy, nie wiesz i chciałbyś nadać swoim relacjom z kobietami właśnie odpowiedni kierunek, możesz poniżej w opisie pod tym wideo zapisać się ze mną zupełnie albo z kimś z mojego zespołu na zupełnie bezpłatną pierwszą darmową rozmowę, na której przede wszystkim Ty mi opowiesz, ja Ci zadam odpowiednie pytania lub ktoś z mojego zespołu, sprawdzimy, z czym się mierzysz, jakie masz problemy. Na podstawie tego znajdziemy powód Twoich niepowodzeń, ustalimy dla Ciebie konkretny plan działania, co możesz zrobić, żeby polepszyć swoje relacje z kobietami od razu. No i co? Przy okazji porozmawiamy, poznamy się. Myślę, że warto skorzystać, tym bardziej, że pierwsza rozmowa jest zupełnie za darmo. Kliknij, zapisuj się, no i widzimy się na rozmowie. Ja Ciebie tutaj bardzo serdecznie pozdrawiam. O, piesek jak sobie fajnie ten. <laughs> No właśnie. Czasem się boję tych piesków, jak tak szczekają, ale podobno one tylko szczekają, nic nie robią, ale nigdy nie wiadomo. Wiadomo, jak to jest ze zwierzętami. <laughs> No, więc właśnie to. A poniżej możesz też odebrać darmowy kurs, w którym rozmawiam z dziewczyną przez telefon. Następnie możesz się sobie zobaczyć, posłuchać, jak ja z nią rozmawiam. Ja potem analizuję, możesz zobaczyć mojego Instagrama biznesowego oraz roboczego, na którego podrywam dziewczyny, opinie podopiecznych i wiele, wiele więcej. Jak coś, to zapraszam do kontaktu. Cześć! Jeśli Ci się materiał podobał, lubisz tą serię Tajlandia Vlog, kciuk do góry, subskrypcja i do zobaczenia. Hej!